A to guma jednak łapie?
Co?
Guma jednak łapie?
To niby ma kartę, to nie wiem.
Przecież mówi, że nie ma.
Ile on waży?
dwa pięćdziesiąt sześć.
No to gra gratulacje, no życzę następnych. No.
Czekaj, moment. Ja się tu nastroję.
To jest dobre miejsce do wędkowania?
Mistrzu? Tym razem nic. No zawsze będzie pierwszego maja, nie? Tak. Schowam się, bo zaraz no już też padnę.
Wszystkich. Chyba po ogonie. Zabieraj go. Masz kurwą. No masz. Yy, nazwisko. Nazwisko mów. Walenciu. Walenciu.
Waga czy nie waga? Nie waga. Waga krwi wymaga.
Nie, czterdzieści osiem, a nie pięćdziesiąt. To ty dodajesz. Ty. Będziesz dodawał. czterdzieści osiem dych. Proszę.
To lepiej
To takie wyniki dzisiaj?
Na Zbyszka ile?
A okonki dawaj, jak masz to dawaj okonki. Sadzyków nabrałeś?
Nie, bo tam
Sadzyka. Dawaj. Nazwisko.
No drugie miejsce chyba.
dwa pięćdziesiąt osiem.
Na słońcu
poleżał.
Mysek.
Zestresował.
No.
A długość?
dwa pięćdziesiąt osiem.
Ładny.
Miał dwa sześćdziesiąt pięć.
No miał wysek, dwa pięćdziesiąt osiem, zapisać.
Wątroba mu wyszła.
Da, wątroba mu wyszła. Tak jest.
Może z blachą był mierzony.
Nie będę was.
Czemu?
No daj spokój, jaki ten okoń. Co Dobra, to co, fajna?
Ale i okoń, liczony. trzydzieści.
E, dwa razy więcej, tak, niestety, no trzy dwadzieścia, no ten tylko co ten szczupak dwa pięćdziesiąt osiem, bo tutaj i dwa dwadzieścia dwa deko, dwadzieścia pięć deko, dziesięć deko, no i...
Dwa razy więcej jeden złowił, tak? <laughs> Proszę mi powiedzieć, panie prezesie, jest, jaka jest przyczyna tego?
Nie jestem prezesem.
Dla mnie pan jest prezes, no.
Nie wiem jaka, nie wiem jaka przy, przyczyna, nie wiem, pogoda, ciepło, za ciepło może...
Za ciepło? Jak panowie myślicie?
No ja, ja prosiłem o, ja prosiłem o pogodę, nie, ale jak teraz na niedzielę trzeba zamówić deszcz.
Albo wpuszczenie tej ryby za wcześnie.
Aha. Trzeba zamówić deszcz na niedzielę, jak tak, no bo ja nie wiem jaka to przyczyna i tak myślę, że...
Albo wcześniej zorganizować. Uganiał, uganiał to drobnicę, to była wpuszczona od razu pętla, to widziałem właśnie.
Dobrze, drodzy.
Oj, oj, no, no już czekał, aż ja się wpuszczę rybę, tak? No nie, nieprawda, nie?
Czekał.
Tylko że
Drodzy Państwo, cieszę się, że są też te emocje, bo one też są potrzebne. No niestety, w życiu tak bywa czasami, że raz jest dobrze, raz gorzej, raz lepiej. E, tydzień by temu było piękne łowisko, dzisiaj dopisała pogoda zamiast e, rybek, ale myślę, że nie ma tego złego. Spotykamy się za tydzień i wierzę, że za tydzień już będą super połowy.
za tydzień dziesiąta czterdzieści pięć. I
E,
przepraszam, że dzisiaj tak wcześnie, to z powodów takich, no, uzależnionych, żeśmy zaczęli za piętnaście jedenasta.
to też nauczka na przyszłość, że, że to...
Jutro, tak, trzeba wcześniej przychodzić.
Nie, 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 absolutnie, bo jak się umawiamy na jedenastą, to powinno się rozpocząć o jedenastej. Natomiast byliśmy zdania, że jak już jest tyle e, panów, e, więcej niż zawsze, to można śmiało rozpoczynać, bo są wszyscy. Okazuje się, że jednak nie, tak?
No tam było paru, ale bez problemu.
Bez problemów, tak jest.
Bez, tak.
Pozwoliliśmy piętnaście minut dłużej łowić, tak?
Tak jest.
Za to. Dobrze, jeszcze raz serdecznie dziękuję, gratuluję i do zobaczenia za tydzień.
Za tydzień, tak jest.
A tych, którzy nie będą za tydzień, do zobaczenia w przyszłym sezonie.
dziewiątego października.
Spławikowe i tak dalej, tym podobne.
Tak jest. Na wiosnę się pewnie spotkamy również na imprezach dla dzieci, dla starszych, dla młodzieży, dla babci, dla dziadka, dla każdego.
Tak jest. Tak jest. Dobra. Jeszcze raz.
Tylko musimy mądrze gospodarować tutaj tą fosą, tak żeby było jak najwięcej ryby. Jak trzeba odłowić szczupaka, drapieżnika, to trzeba odłowić.
No tak.
Jak już nie, nie trzeba go odławiać, to można łowić amura czy inną rybę, która rzeczywiście jest. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia. Dziękuję za organizację.
Dziękuję. Nie ma sprawy. Za tydzień.
No i zapraszam oczywiście na amfiteatr, gdzie zaczynamy zawody Strongman.